Cześć, witam bardzo serdecznie. Korzystając z okazji, chciałem Was pozdrowić jak zawsze, podziękować za wszystko, co robiliście i robicie dla mnie i że po prostu jesteście. Moi drodzy, pogoda, mam nadzieję, że Wam dopisuje, ale ja mam kilka słów do powiedzenia dzisiaj. Um, cóż, niestety albo stety, z przyczyn troszeczkę bardzo prywatnych muszę zniknąć, powiedzmy, na okres tygodnia, może dwóch tygodni. Oczywiście będę w doskoku, jednak nie będę wystawiał w tym czasie prawdopodobnie e, moich e, wierszy. Mam nadzieję, że nie rozczaruję Was i że zrozumiecie, e, że no, czasem są względy wyższe, niestety. Jednak mam przygotowane dla Was kilka wierszy i wciąż piszę, także obiecuję, obiecuję, będą na pewno. Zaglądajcie, będę starał się odzywać. Odpisuję na Wasze prywatne wiadomości w miarę możliwości. Cieszę się, że piszecie, że macie różne pomysły i <laughs> dziękuję Wam za Wasze pozdrowienia, bo czuję się potrzebny dzięki Wam. Także niestety w ten piątek, być może w następny piątek będę, ale o tym dowiemy się wszyscy wkrótce. Nie martwcie się, jest wszystko jak najbardziej okej. Po prostu no muszę, muszę jakby to zaczerpnąć łyk powietrza i, i, i oddać się troszeczkę e, rodzinnym sprawom. Pozdrawiam serdecznie.